Szanowni Państwo, Panie Prezesie, pracownicy Polskiej Żeglugi Bałtyckiej, <clears throat> Panie Prezydencie, parlamentarzyści, Panie Starosto. Chciałbym w imieniu pana ministra Marka Gróbarczyka, który w każdej chwili może wejść na salę, ale również swoim, serdecznie pogratulować szczególnie pracownikom Polskiej Żeglugi Bałtyckiej za trud włożony w utrzymanie i rozwój przedsiębiorstwa żeglugowego przez około cztery, przez czterdzieści lat. Żegluga, panie prezesie, jest przemysłem ciężkim. Powiedziałbym, że jest przemysłem diabelnie ciężkim, przepraszam za słowo. I tak jak jest ciężka, tak lekkich i tak delikatnych instrumentów i szybkich instrumentów zarządzania, których w tej firmie nie brakuje, żegluga potrzebuje. Jesteście Państwo nowocześnie zarządzanym przedsiębiorstwem. Jesteście jednym z tych, którzy nadają ton polskiej gospodarce. W strategii Ministerstwa <clears throat> Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej jesteście jednym z trzonów rozwoju branży morskiej i mam nadzieję również tym, który wkrótce dostarczy efektywnego popytu na statki z polskich stoczni, na promy z polskich stoczni. W roku siedemdziesiątym szóstym, kiedy jeszcze byliśmy małymi chłopcami, <clears throat> pan prezes był trochę mniejszy niż ja, ale ja byłem trochę większy, miałem szesnaście lat. Patrzyliśmy, jest taka nawet książka pana ministra Szopy, Widziane z lądu, widziane z morza. Patrzyliśmy na początek tego przedsiębiorstwa i później ja pracując w P Ż M-ie i w innych firmach i na jego rozwój jak na coś, co się urodziło w miejscu, w którym w zasadzie nie wyglądało, że może być takie przedsiębiorstwo. Ale dzisiaj jest i szczególnie gratuluję tego, że w mieście Kołobrzeg stworzyliście Państwo ośrodek intelektualny również, co jest bardzo ważne. Ośrodek, z którego możecie czerpać, możecie mieć menadżerów, którzy są i <clears throat> wygrywają w konkurencji międzynarodowej. Jesteście naprawdę dobrą firmą, czego, czego Państwu gratuluję i również sobie, że mam przyjemność no, nadzorować w pewnym sensie Państwa działania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.